Dzień dobry men, z tej strony PALKO i witam was w moim pierwszym materiale z gry Modern Warfare 3 na PlayStation 5 oczywiście. Jest to materiał z bety, rzecz jasna, z tej otwartej. Preordera nie robiłem i raczej nie będę robił. No chyba że tydzień przed zakupem, ale raczej nie za tą cenę. Też mi się tak nie pali, rzecz jasna. Tutaj widzicie teraz mój pierwszy kill. Oczywiście headshot musiał lecieć. <laughs> Powiem tak, no szczerze, szczerze jestem pozytywnie zaskoczony. Oczywiście na pewno natknęliście się na sporą opinię osób, że jest to nic innego jak patch za cenę pełnoprawnej gry. Ja powiem tak, no może i jest to, jakby nie patrzeć tak, Modern Warfare 2,5, może jest i to patch, ale ja patrzę trochę na to pod innym kątem. Dla mnie to jest bardziej nawet, jakby nie patrzeć, remaster po prostu starego Modern Warfare 2 w myśl z 2009 roku. Co jak co, ale pogranie na tych czterech mapach, które były dane, chociaż czas jeszcze będzie druga beta, ale mówię oczywiście o tej pierwszej becie. Pogranie na tych czterech mapach gdzieś dało mi taki vibe, nie wiem, szczerze tak poczułem się, jakbym, nie wiem, ciężko mi to powiedzieć, ciężko mi to określić, ale tak jakbym wrócił do domu, tak, no gdzieś poczułem ten stary vibe tego grania, na którym notabene się gdzieś wychowałem, tak, w myśl właśnie starego MW2. A tak jak no, niektórzy z was wiedzą, bądź też nie, no MW2 stare, no to był mój ulubiony COD, więc no siłą rzeczy ciężko, ciężko, żeby mi się nie podobała ta gra. A też jak sami widzicie, no po tym gameplayu, no tak, w sumie tego nie wspominałem, jest to, ale po tytule, no możecie się skapnąć. <laughs> Jest to mój pierwszy gameplay i wynik, który tu ukręciłem, no jak na pierwszy mecz, no wydaje mi się całkiem spoko. A chociaż no niewiele to się różni od tego nowego Modern Warfare 2 w myśl sprzed roku. No bo jakby nie patrzeć, no jest spore podobieństwo, tylko też musimy sobie odpowiedzieć na to pytanie, że Że tak notabene no MW2 wcale nie był taki zły, bo oczywiście tam by brakowało pewnych takich rzeczy, choćby stałego perku, choćby Death Silence, przez co oczywiście on był, tak, tylko to on był jako w tym ulepszeniu polowym i to powodowało to, znaczy niemożliwość używania go jako trzeciego perka, czy tam po prostu tego, który mamy notabene cały czas, czyli biernego, no powodowało to, że ludzie bali się biegać, tak, no bo przy tym czasie do zabicia, który jest no strasznie niski, no to no ludzie nie chcieli ginąć tak jak kurczaki bez głowy, <laughs> w sensie gonić. Więc no mnie to w ogóle nie dziwi, a tutaj no też się spotkałem z opiniami, że jest to taki niczym Vanguard, no bo jest trochę taki te dźwięki z Vanguarda, czy choćby ten celownik refleksyjny, nie wiem, czy to Slate jest, czy jakiś inny, no jest on 1 do 1 niczym z Vanguarda, ale czy to źle? No nie wiem, dla mnie ten celownik to jest jeden z lepszych celowników refleksyjnych, jakie kiedykolwiek, jakikolwiek COD miał. <laughs> Więc no, ja generalnie nie narzekam. Tak jak mówię, no jestem pozytywnie zaskoczony, no bo raz, że te powrót do tych map, szczerze, niby tylko te 4 mapy, a tyle flashbacków wróciło, bo ja tak szczerze w stare MW2 właśnie grałem tak naprawdę na każdej platformie, zaczynałem na PC-cie, później miałem też epizod chyba 2 lata bądź rok na PS3 i później jeszcze wróciłem na Xbox 360. Też sporo grałem klanówek, to jeszcze był tak zwany clan base, czyli po prostu no, się robiło klany, robiło się jakieś fora, bo to były jeszcze czasy forów, wtedy nie było jeszcze Facebooków i tam pamiętam, ja wtedy byłem jeszcze młodym chłopakiem, ale tam starsi chłopacy, którzy tam bardziej ogarniali angielski i tak dalej, no ogarniali jakieś mecze z zagranicznymi tam teamami, się spotykało na prywatnych meczach i się grało, tak, no i tutaj od razu mi się przypomniały jakieś takie no nie wiem, no jakieś takie zagrywki, choćby na Skid Row, jakiś rzut granatem przez środek, takie, wiecie, o co chodzi. I no kurde, no taki pozytywny vibe mam, no i poza tym, no oczywiście jest kilka minusów, nie powiem, ale wydaje mi się, że te minusy, one są, znaczy nie ma co się złościć na to, bo tak jak wiadomo, no jest to jeszcze beta. Mogę je tu oczywiście przytoczyć, no choćby to jest, na pewno jest widoczność, marków, czy swój wróg. Na pewno nie jest to wzięte tak, jak było z MW2 z nowego. Jest to takie no, mniejsze do zauważenia, przez to też sporo osób po prostu się strzela, nawet Friendly Fire, chociaż niego notabene nie ma, bo jest to core, nie hardcore, ale no często się to zdarza, ale też kolejnym problemem jest to, że dźwięki kroków wrogów, jak i friendly graczy, no swoich, są jakby jednej barwy. Brzmią, jakby to była jedna barwa dźwięków. Mam tutaj na myśli to, że zawsze w kodach było coś takiego, że dźwięki przyjaciół były jakby mniej słyszalne, a tu jest to 1 do 1 wróg swój. Podejrzewam, że to będzie zmienione, ale to przez to też często było takich mnóstwo sytuacji typu Friendly Fire. I też jeszcze kolejną rzeczą jest skill-based matchmaking. Powiem tak, no to jak widzicie, jest to mój pierwszy mecz i sami widzicie, jaki wynik zrobiłem. Oczywiście gram trochę taki, widzicie, że tutaj często tak siedzę stacjonarnie, bo boję się jeszcze, znaczy nie, może nie, że boję, ale no nie mam wyczutej gry jeszcze tak bardzo. A ten movement też jest, no jednak jest zmieniony, tak? Jest zmieniony i zdecydowanie jest na plus. No i co? Skill-based matchmaking, tak. No tutaj grałem akurat ze znajomymi. Yoshi, Dawidow, Private Pal, taka jeszcze tam Ace Monkey, czyli Olaf. Taka stara ekipa. W zasadzie gramy już od ponad 10 lat chyba nawet. Więc no. Tak, skill-based matchmaking na pewno. Po tym meczu, znaczy inaczej. Pamiętam, że w ten pierwszy dzień mi się fajnie grało, ale nazajutrz, jak już gra wykryła, że tam trochę mam tą KD na plusie, to mi takich przeciwników dawało. Zresztą chyba tego samego dnia nawet, już nie pamiętam, że właśnie grałem. Naprawdę ciężkie lobby nam się trafiało. Tak notabene trafiłem na Matosza, on jest w top 250 w Warzone. <laughs> Już drugi raz, tak notabene w Warzone też go raz spotkałem i tutaj też trafiłem. Naprawdę ciężkie lobby było, to pamiętam, że tam widziałem właśnie, że Marcin wychodził i zresztą nie tylko u niego, Exclusive Ace też to o tym mówił, że właśnie jest przesadzone. Też są takie sytuacje, że no niczym giniemy od dwóch kulek, tak? Ale no tak jak mówię, to jest jeszcze beta, mam nadzieję, że to będzie zrobione. No póki co naprawdę jestem zaskoczony. Preordera raczej nie zrobię. Na pewno będę starał się kupić grę jakoś po premierze, bo to zawsze można zaoszczędzić te nawet 30 zł, choćby nawet w przypadku Vanguarda tak miałem. Nie kupowałem na premierę.
Na pewno żałuję, bo kupiłem MW nowe, MW2 z 2022 kupiłem na preorder, a tego nie kupię i <laughs> naprawdę mi jest siebie żal, bo uważam, że MW2 naprawdę, no w porównaniu do tej gry, ono już się, a to jest jeszcze beta, więc... Ale to jest tylko moje subiektywne zdanie. Jak sami widzicie, no gameplay, no tak jak mówiłem, no jest trochę nieco drewniane, ale no musicie mi wybaczyć, no jest to mój pierwszy mecz i tak uważam, że fajny wynik wykręciłem jak na pierwszy mecz. Będę wrzucał jeszcze fajny wynik, bo mam na Skid Row 51 killi zrobione, więc myślę, że to też jeszcze wrzucę. No i co, no póki co się będę żegnał. No i zapraszam do waszych opinii, tak co wy o tym myślicie, jeśli graliście oczywiście w to, czy chcecie kupić i tak dalej. Także tyle. Na razie, trzymajcie się, cześć.